dwudziestego dziewiątego sierpnia dwa tysiące osiemnastego roku, godzina ósma trzydzieści dwa. Co robię? <laughs> Odwołuję się do syndykatu, który w moim pojęciu nie jest <laughs> Davidem Mayerem de Rothschildem, jak dobiegła w którymś momencie odpowiedź. Nie jest Rosją, jest, nie wiem czy organizacją, ale może stowarzyszeniem, może inaczej się to nazywa. W każdym razie sięga średniowiecza i jest realną ideą prawa, sprawiedliwości, funkcjonowania sądów, sądów jako instytucji wymierzających sprawiedliwość, a nie realizujących partykularne interesy. Jest ponad iluminatami. Wysłałam do prokuratury krajowej informację o y, informacje moje wideo nagrane dla prokuratora, nie wiem jak się tłumaczy na język polski, Chief, Chief Prosecutor of the United States. To jest moje zeznanie. Także to zeznanie zostało wysłane do Radia Tok F M. Obowiązkiem Radia Tok F M było przekazać je dalej. Wiadomo, że trwa zabójstwo. W związku z tym te reakcje powinny być automatyczne i oczywiste. Każdy, kto powziął wiedzę i tak dalej. Ale ja nie o tym. <laughs> Dzisiaj rano ktoś mi zadał pytanie, właściwie nie mi, tylko komu innemu, pewnie osobie, która funkcjonuje jako ja, ma przepiętą moją tożsamość, a przynajmniej jej fragmenty. Prawdopodobnie <laughs> tożsamość jest zmutowana, ale niemniej jednak osoba ta jest chyba odbierana i traktowana jako Agnieszka Rojek, córka Barbary Steinek i Bronisława Rojka, urodzona dwudziestego siódmego września tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego czwartego roku w Krakowie.
Odnośnie, te, odnośnie urodzin, no bo ja zawsze rok w rok robiłam takie <laughs> podsumowania przed urodzinami, co jeszcze chcę do urodzin osiągnąć. No i trzeba byłoby o tym troszeczkę pomyśleć, więc o tym to nagranie. No nie wiem, trudno stwierdzić. Oczywiście można byłoby tu wysnuć <laughs> jakieś um, cudo-, cudowne idee odnośnie um, kompletnego wyzwolenia. Um, w sensie, w sensie pozbycia się z, mojej, z mojego ciała, no odzyskania mojego ciała, no ale to jest chyba nierealne, bo obawiam się, że to moje ciało już zostało zniszczone albo jest martwe. Ym, więc mam wpięte fragmenty cudzych ciał, więc pozbycia się może tych ciał, nie wiem, ciała jakiegoś zdrowego, ale no nie widzę, nie widzę tego realnie. Ym, szczerze mówiąc, w ogóle nie wiem, co, co się da zrobić w tej sytuacji. Ale z całą pewnością da się zrobić coś, jeśli chodzi o środowisko, w jakim żyję, bo z jakiej racji ja mam żyć w środowisku prostytutek, w jakiej, z jakiej racji ja mam żyć w ciągłym strachu, zagrożeniu, poczuciu zagrożenia i tak dalej. I oczywiście to samo dotyczy mojej mamy. My akurat tworzymy dwie historie, bo moja mama wskutek wojny znalazła się w takiej sytuacji trudnej, bo jej mama <laughs> straciła mamę. Zostały uwięzione. W wieku szesnastu lat babcia zmarła. No a nie babcia, tylko prababcia zmarła, a babcia została sama. Także kiedy urodziła moją mamę, sytuacja była bardzo trudna, była biedna i prawdopodobnie, najprawdopodobniej należała do grup prześladowanych w tamtych czasach, czyli zagrożonych bezpośrednio właśnie śmiercią. Z powodów politycznych. <coughs> Moja mama całe życie pracowała. <clears throat> Nie jako ladacznica, tylko jako pracownik, normalny pracownik państwowy. Wypracowała sobie emeryturę. Emerytura jest z całą pewnością nieadekwatna do kosztów pracy, w tym zdrowotnych kosztów pracy, na przykład związanych z pracą w szpitalu psychiatrycznym, w Państwowym Domu Pomocy Społecznej dla Dorosłych w Krakowie. No już nie mówiąc o tym, co ją spotkało ze strony państwa, bo przecież to państwo dało dostęp do niej.
Później, kiedy już właściwie zasłużyła sobie na spokojne życie, spokojną śmierć i spokojne <laughs> życie potem, jakkolwiek się o tym myśli. Krótko mówiąc, zasłużyła na wszystko, co najlepsze, a dostała to, co dostała. Więc ona jest tą bohaterką, która właśnie miała trudną sytuację od dziecka, ale ją pokonała. Natomiast ja z kolei miałam dobre warunki od dziecka i mi to życie zrujnowano, czyli troszeczkę inna sytuacja. No ale jest jak jest. Dowiedzieliśmy się dużo o ludziach, <laughs> dowiedzieliśmy się dużo o władzy, dowiedzieliśmy się dużo o y, innych, y, którzy podnoszą sztandary ideałów wszelakich, łącznie z byłymi opozycjonistami. To każe postawić znak zapytania przy tym, czym tak naprawdę był ten zryw. Czy aby nie było to szczelenie w stół, bo znowu mi nie zapłacili, a chociaż tyle mi się od życia należy. Nieważne, że wszystko przechleję, ale pensję mam dostać, bo zaczynam nabierać przekonania, że taki był mniej więcej poziom byłych opozycjonistów. No, <laughs> to tyle. Do tego doprowadziliście. Ideał sięgnął bruku. Z mojej lektury Norwida i o Norwidzie wynika, ma zupełnie inne znaczenie niż znaczenie, w którym jest używane, w którym cytat jest używany zazwyczaj. Ale już nie pamiętam jakie, więc wrócimy do tego, kiedy znowu zacznę czytać Norwida. I może to jest właściwie dobry kierunek na ten miesiąc, ostatni miesiąc przed czterdziestymi czwartymi urodzinami. Ym, może nie będę nadawać <laughs> liczbie czterdzieści cztery rangi mickiewiczowskiej, bo może się, bo, bo to wróży dość tragiczny koniec. Ym, zakładając, że dożyję, no pierwszym celem z całą pewnością jest dożycie tych urodzin, czyli dwudziestego siódmego września dwa tysiące osiemnastego roku. Przeżycie tego <laughs> dnia, no i potem życie dalej. Ym, w jako takim stanie, w jako takim zdrowiu, w jako takim stanie świadomości. A najlepiej w doskonałym stanie.
Można próbować do tego dążyć, trudniej to zrealizować nieco całościowo. Mm, ale obok tego, co, co obok tego? No właśnie odzyskanie namiastki mojego życia być może. Y, czyli skoro już przestałam śledzić wiadomości, ciągnie mnie ciągle, żeby tam sprawdzić i tak dziwnie się czuję w sumie, nie wiedząc, co się dzieje. Ym, ale, ale przecież ja żyłam tak do dwa tysiące piątego roku. W dwa tysiące piątym roku po powrocie ze Stanów Zjednoczonych zaczęłam oglądać wiadomości i program Tomasza Lisa, Tomasz Lis na żywo. W dwa tysiące szóstym roku włączyłam radio Tok F M. No i wtedy się zaczęło. <laughs> A wcześniej w ogóle właściwie nie byłam na bieżąco z polityką, nie miałam bladego pojęcia nawet, kto rządzi Polską. Znaczy wiedziałam, że prezydentem jest Kwaśniewski. Ale no tak poza tym to <laughs> niewiele. <laughs> Ym, więc ym, myślę, że to czytanie Wordswortha, które rozpoczęłam wczoraj, należy kontynuować. Te nagrania właśnie. Ym, no oczywiście jest coś takiego, że jak się to zaczyna, to powstaje taki entuzjazm i chce się nagrać od razu wszystko. No to jeszcze nagram sobie Blake'a, jeszcze nagram sobie to, to, to i to. Ym, a nawet Jane Austen mogłabym sobie nagrać, ale ym, no są te ograniczenia <laughs> czysto fizyczne ym, i no, tragiczne warunki życia obecnie, jeśli chodzi o to, co zrobiono z moim ciałem. Ym, więc pierwsze to rzeczywiście zwrócić się do literatury i, i no jednak, y, wyciągnąć to, czym zajmowałam się przez większą część życia, znaczy co, co było jakieś takie bliskie mi bardzo, czyli a rzeczywiście tą literaturę angielską, ale warto też um, odzyskać tego ducha z liceum. Ja już w liceum też zaczynałam czytać literaturę angielską, niemniej jednak, y, tam jeszcze dość żywo była literatura polska, romantyzm właśnie. Y, także y, tego Mickiewicza, Słowackiego <laughs> też będę blisko siebie trzymać. Norwid to dopiero na studiach przyszedł. Ym, ale przyszedł dobrze, także myślę, że też do tego Norwida sięgnąć trzeba, Krasińskiego. Jednak wyjdę od poetów jezior, od tego, od Wordswortha właśnie, co mi było najbliższe. Mm, może też takie ciepełko Jane Austen warto wejść sobie. Ym, I drugi kierunek naturalny w moim życiu to języki obce. No być może warto sięgnąć po ten francuski, zobaczyć, co ja z nim mogę jeszcze zrobić do urodzin. Yy, jakoś obu- znowu reaktywować niemiecki, bo już pozapominałam sporo. Nie wiem, jak tam inne języki. To już zobaczę, jak się będę czuła. Yy, warto byłoby zacząć w końcu jakiś nowy język, bo nie wiem, może włoski. No bo od lat nie zaczynałam nowego języka tak, żeby rzeczywiście on jakoś tam zaistniał. To znaczy to ja mam te francuski, rosyjski i hiszpański na poziomie podstawowym, no ale coś tam w tych językach już robiłam, także to jest, mogę się spokojnie kontynuować naukę. A tutaj, jeśli chodzi o włoski, norweski czy węgierski, to jest oczywiście od podstaw. Um. No i co jeszcze? Warto byłoby przeczytać tę historię Polski, skoro już sobie ją kupiłam. I tam sięgnąć dalej. No jest ten cały świat duchowy. <laughs> Moje Dalajlamy <laughs> i buddyzmy wszelakie. Poza tym nurtem chrześcijańskim. Ach, wczoraj widziałam takie duże Pismo Święte, takie, takie, takie grube. I były duże literki, także coś wspaniałego, jako prezent komunijny. Może nie do końca doskonała okładka, ale no papier też taki nie bardzo, ale, ale znaczy, ale w użyciu myślę, że dobre by to było. No ale niestety nie mam sześćdziesięciu paru złotych, także nie mogłam sobie kupić. Mm. No ale fajnie, bo tam wszystko jest, znaczy nie tylko Nowy Testament, ale i Stary. Właściwie jak się popatrzyło na to, to ten Nowy Testament zaczyna się dość późno, jeśli popatrzeć na ilość stron. Mm. No, w tym kontekście, na tym etapie, na jakim ja jestem, jeśli chodzi o chrześcijaństwo, to konieczne jest bardzo dokładne przeczytanie Ewangelii, bo ja mam w tym momencie bardzo dużo dylematów etycznych związanych z chrześcijaństwem. I to są bardzo poważne dylematy. Yy, także No jest to kwestia w tym momencie, jakby w tym moim porządku duchowym, porządku dobra, usankcjonowania właśnie religii, gdzie jest to nauczanie, <coughs> ale jest wiele właśnie takich y, dylematów moralnych. Oczywiście na żadnym etapie czytania Ewangelii nie znalazłam tekstu, w którym jest przyzwolenie na poświęcenie kogoś dla kogoś. Pan Jezus dobrowolnie wydał się na mękę. Także to, co robią chrześcijanie z moim życiem, oczywiście nie ma nic wspólnego z chrześcijaństwem. Tutaj wątpliwości nie ma żadnych. To są tortury po prostu, czyli jest to totalnie, totalne antychrześcijaństwo. Pan Jezus chorych uzdrawiał, a nie zadawał im dalsze ból. Z drugiej strony wyrzucił ze świątyni to zło. No i wydaje mi się, no nie wiem, muszę zobaczyć, jak tam wygląda motyw walki z szatanem, ale było, będziecie deptać węże, będziecie deptać skorpiony, aczkolwiek nie jestem przekonana, czy kiedy czytałam Biblię, to wciąż ten fragment tam istniał. Także zastanawiam się, czy czasem nie zaistniało takie zjawisko wymazania tekstu na tak wysokim poziomie wpływu na materię, że tekst pisany się zmienił. No, zmieniona jest ikona Jezusa Pentokraty. Tak się on się nazywał chyba tak. Był w rąbie. Ponieważ zwróciłam na to uwagę i o tym mówiłam albo pisałam, to yy, jest to jakby naznaczone w pamięci. Nie słucham teraz też już Radia Maryja, yy, ani telewizji Trwam nie oglądam, no bo właśnie yy, chciałam się odciąć od tych dziennikarzy. No trochę mi brakuje, bo jestem przyzwyczajona, a zwłaszcza do y, apelu jasnogórskiego o dziewiątej wieczorem. No ale no zobaczymy. Zobaczymy. Może jeszcze to przywrócę. Zobaczymy.
Oczywiście optymalnie byłoby reaktywować również matematykę. I tam wzięłam sobie koło łóżka, położyłam i książkę z ćwiczeniami i zeszyt. Jeszcze mam taką książkę teoretyczną, to jeszcze może tą książkę sobie tam wezmę. No ale nie wiem, jak to, czy to dam radę. Nie wiem, może jakoś tak ym, uzupełnić tą moją Akademię Agnipolitańską we wszystkich jej oddziałach, że tak powiem. Czyli Wydział Literatury Pięknej i Sztuk Pięknych, Wydział Edukacji Wybitnej, Wydział Historii Różnych, Wydział Prawa, Wydział Finansów, Wydział Nauk Naturalnych i Ponadnaturalnych, Wydział yy, Astronomii, Astrologii i Życia Pozaziemskiego, Wydział Zdrowia i Piękna, Laboratorium P R i Laboratorium Scjentologiczne. To chyba wszystko. Być może warto wypełnić jakąś treścią, do tego jeszcze coś zrobić w kierunku tych innych już istniejących <laughs> bytów typu Reetum, czyli zbiór duchowego dziedzictwa ludzkości, Solianum, czyli think tank, Lunarium, czyli obserwatorium, Witalinarium, czyli zbiór bio i geożycia, jakiś tam reprezentacji bio i geożycia na Ziemi. No i Szkoły Agnipolitańskiej w Woodborough. Jakąś opowieść z preagnipolitanii zacząć tworzyć. Nie wiem, może coś takiego. Trudno stwierdzić. Co realnie na pewno mogę zrobić? Na pewno mogę zacząć słuchać sobie płyt w tle z językami obcymi, czy kaset. I mogę, mogę coś nagrać, mogę nagrywać te wiersze Wordswortha. A reszta to chyba się okaże.
No, mogłam zacząć czytać tą książkę o prawach człowieka znowu. No, zobaczymy, zobaczymy. Wielkie mowy historii. Nie wiem. Trudno stwierdzić. Jak mówię, jest ciężko. To jest tak, że czytając, kiedy siedzę przed kamerą, to ja się mobilizuję, bo jest ta interakcja, to jest tak jak rozmowa z drugim człowiekiem, jest ta interakcja z kamerą i w tym momencie jakby jest łatwiej. To znaczy dzieją się z moim ciałem różne rzeczy, ale ja w tym momencie jestem skoncentrowana na czym innym. A jak sobie leżę z książką i te rzeczy się dzieją, to jednak jest to zbyt zabójcze. Summa summarum, <laughs> moje życie zostało zredukowane do leżenia na biuście bądź innych częściach ciała. No wciąż, wciąż mnie tym, tą seksualnością atakują, także dopóki atakują mnie seksualnością, jest oczywiste, że będzie trwać wojna, bo ja się nigdy nie zgodzę na tortur seksualny. I tyle. Z jakiej racji? Ja jestem dziewicą, ja żyłam w abstynencji seksualnej. Nikt nie miał prawa wrzucać do mojego świata obcej seksualności.